Zaraz będziemy.
Emocje sięgają zenitu.
Coś tu będzie. Zaraz.
Dobra, przestań. I wchodzimy za trzy, dwa, jeden.
O, hej!
O, cześć.
Nie zauważyłem cię.
Nie, no bo ja tu siedzę od wczoraj.
Mam wrażenie, że jesteśmy trochę podobni z twarzy.
Tak, ale ja teraz jestem bez zarostu.
Tak? A lubisz mieć zarost, czy wolisz tak na górkę?
Na co?
Na górkę.
Gółkę.
No.
Co to jest gółka? Skąd ty jesteś?
Żeby być ogolony. Ja jestem z Kujaw.
Z Kujaw.
<laughs> Kojarzysz takie miasto Inowrocław? <laughs>
<laughs> Byłem tam.
Mm.
Byłem w Inowrocławiu, słuchaj.
Fajnie było? Ja nie polecam.
Byłem w Kalkucie, byłem w Delhi i byłem w Inowrocławiu.
Trzy miasta odwiedziłeś w swoim życiu.
Tak, tak. Słuchaj, byłem, by, no, bogate miasto kiedyś, no przecież tam ten hotel y, główny taki w centrum, tak, Bast, no, bo, Baszt, Baszt, Bast.
Bast. Bast.
Tam, tam mieszkałem um, i jest przede wszystkim piękna figura e, świętej Kingi, patronki górników.
No, tam nie ma żadnych gór, ani kopalni. A nie, jest kopalnia soli, przepraszam.
No jest kopalnia, jest. No i te ruiny przecież tam i to całe uzdrowisko i tężnie piękne.
Była kopalnia soli. Tak.
Widzisz, jak cię zaskoczyłem Inowrocławiem?
Piękne tężnie. W ogóle jestem taki zdziwiony.
Mało tego, po drodze, stary, do Inowrocławia, nie wiem, czy wiesz, jest miasto Kluczbork.
Tu padły na przykład. Też.
I tam zajechałem.
Tak?
Tak, dzięki rejsowi filmowi, e, filmu nawet bym powiedział.
Mhm.
E, I pierwszy raz w życiu zobaczyłem właśnie miasto e, Kluczbork. Tak.
Czyli tak sobie zwiedzasz takie pipidówki.
Tak, ja lubię zwiedzać, wiesz? Ja lubię w ogóle Polskę. Ja lubię Polskę, która się zmienia. Ja lubię Polskę, która jest filmowa.
Mhm.
E, lubię miasta, które grały w filmach.
A Polaków, Polki?
Też lubię.
Ale mniej. <laughs>
<laughs> Odwrotnie. Na odwrót. O, widzę, lubię pana, który piękne, piękne ma wzory na koszulce, widzisz, szczęki.
To Grzesiek jest, nasz ziomek.
A, cześć Grzesiek, nasz ziomek.
Yy, słyszałem, że grałeś w czymś ostatnio. Jakoś, yy, Najmro, zdaje się.
W squasha. A nie w co, tylko w czymś, wiesz, tak.
W czym? Tak.
W Najmro. Tak. Milicjanta grałem. Miałem nawet swój wąs.
Tak? To był twój wąs, czy to był przylepiany?
No, to był mój wąs. To był mój wąs. Później zgapili to wszyscy, stary. Brad Pitt, Leo, wszyscy, kurde, ja byłem z tym wąsem na Cannes, wiesz, festiwalu.
Tak?
Później fenomenalny wąs Zawieruchy, wszyscy zaczęli kreować filmy. Nie wiem, na, w tym roku zobacz, ile masz filmów z wąsami.
Z wąsami.
No.
To prawda. Ten wąs nie jednym filmem trząsł.
Ten wąs nie jednym filmem trząsł.
Powiem ci szczerze, yy, jak już wracając do tego Najmro nieszczęsnego, no już z tymi wąsami wszystkimi,
Nieszczęsnego ja uważam bardzo szczęsny.
jeszcze nawet Wojciech.
Bardziej niż Wojtek.
<laughs>
<laughs> Ale czaisz właśnie, ten Inowrocław nie jest takim złym miastem, widzę.
yy, no nie, no ale to tylko dlatego, że uciekłem.
No, ja jestem z Kielc, ale urodzony w Krakowie.
A, to współczuję. A! W ten sposób.
No, to takie królewskie miasto na południu.
No tak, kojarzę.
Z zamkiem, wzgórzem.
Bo to dom stolicy przynoszą w końcu, czy nie do was?
Nie no, to już nie, ja nie mogę powiedzieć, że do nas, bo ja tam tylko się urodziłem.
Mm.
Mhm.
No.
No tak. A to my tak po krakowsku trochę gadamy w sumie.
Tak, tak, jesteś.
Mhm. No.
Tak, fajnie.
Fajnie? Fajnie.
Najmro też super, bo kręciliśmy też w Krakowie na hucie.
Na hucie?
Na hucie to obchodzi. <laughs>
<laughs> Nie, ale powiem ci szczerze, ja myślę, że jeżeli to się przyjmie, ten rodzaj filmu, to będziemy mieli mnóstwo kopii tego.
Tak. Tak.
Mnóstwo, mnóstwo.
No i niech będzie, no wiesz, no byle nie na piratach. Dzisiaj masz tyle plat, mówisz o kopiach filmowych.
Myślałem, że nie, nie, włas-, nie tylko własności intelektualnej, ale także intelektualnych kopii.
A, intelektualnych kopii własności. Wiesz co, no wydaje mi się, że to, to, to jest kino, które zupełnie jak gdyby e, daje inny kolor P R L-owi i tym czasom, i komunie, i w ogóle tamtym, wiesz, prze, prze, przeskakiwaniom w, w epokę minioną.
Tak. Mhm.
E, kino, które jest nie, jak gdyby niezobowiązująco cię zaprasza do kina.
Mhm.
E, ten film. I ja to tak odbieram to, że siadasz w fotelu i, i dostajesz po prostu kawał, kawał no, historii, która bawi, która wzruszy, która uśmieje cię.
Mhm.
Na pewno nie będziesz się wiercił w fotelu, oglądając ten film.
Mm. Tak. I myślę właśnie, że on, ten film jest w stanie wyznaczyć nowy trend w ogóle w polskiej kinematografii, jeżeli ludzie zaczną go dobrze oglądać. Takie mam wrażenie.
Miło, że to mówisz. Myślę, że takie głosy jak ten są, są jak gdyby pochodną jednej zasadniczej sprawy. Jeżeli robisz film, który kochasz zrobić, który, który przynosi ci wiele dobrej zabawy w procesie już twórczym, który powoduje, że zbierasz niezwykle profesjonalną ekipę, która chce dawać z siebie jak najwięcej, nie przeciążając się zbytnio, no to, no to, to tak, takie kino powstaje.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tu Mateusz Rakowicz, producenci, e, Jacek Podgórski, operator, no, no po prostu wykonali kawał roboty, nie, niespecjalnie oblewając się potami przy tym filmie.
Tak.
Wiesz, to nie było jakieś rozkminianie psychologii, psychologii postaci czy coś.
Mhm.
To nie, ujma to nie jest, wiesz, charakter. Ja się śmieję, już dwa razy powiedziałem naszemu scenarzyście na, na spotkaniach z widownią, że no, te, te, tutaj scenarzysta mówi, że to nie jest film biograficzny o Najmro, ale mogę Państwa uspokoić, że będzie biografia ujmy.
Mhm. <laughs>
<laughs> Więc wiesz, <laughs> wyobrażasz sobie? Albo, albo najciekawsze przygody Barskiego. Prequel.
Spin-offy będą. <laughs>
<laughs> Zanim się dostał do służby.
Tak. Ja, ja. Będzie trzydziestogodzinny dokument, jak pędzili tą wódkę, którą pijecie na końcu. <laughs>
Tak, tak, normalnie niczym, wiesz, człowiek, który zabił Don Quixota.
Tak.
<laughs> Film, który ledwo co powstał.
<laughs> Nie, no tak.
No.
I, i myślę, że jakby to takie fajne kino, które jest y, efektowne, nieefekciarskie, jest y, mądre, nie przeintelektualizowane, jest wzruszające, a nie y, takie słodkawe aż do bólu.
Mhm.
To jest coś takiego, czego no, chyba nam brakuje, nie? No bo zobacz, jak spojrzysz na te filmy, które mamy teraz, to jest albo jakiś taki mit narodowo-wyzwoleńczy, który po prostu no albo zginiemy wszyscy za Polskę, albo nie zginiemy w ogóle. E, Albo masz po prostu, no wiesz, Baśka mówi kocham cię i tego typu kwestie. Nie, nie masz takiego wrażenia, że to jest taki idealnie w punkt y, moment, żeby zrobić ten film i żeby zainspirować innych twórców?
Absolutnie zgadzam się z tym, co powiedziałeś na końcu, że jest to film w punkt, który może inspirować widzów, żeby śmiało mówili, że polskie kino wychodzi na najwyższe poziomy, bo się nie wstydzimy niczego, używamy odważnie połączeń, używamy odważnie cytatów, nawiązań do czy popkultury, czy i różnych, różnych spraw z tym związanych.
Mhm.
Nie wstydzimy się, czym jeździliśmy, nie wstydzimy się, że, że, że każdy chciał być po prostu amerykańskim Jamesem Deanem.
Mhm.
Pierwszą część, co powiedzieli, że mamy takie albo Baśka, to kocham cię, albo w, w duchu wyzwoleńczym. Każde kino jest potrzebne.
Mhm.
To już, to, to też jest ciekawe, że mamy możliwość właśnie wyboru.
Mhm.
I, no i ja, ja szacu, szanując historię naszą, szanując nasze prze, przeszłościowe sprawy oczywiście, no ja, ja już zbytnio nie lubię tego kina, które ciągle ci mówi, jak jesteśmy źli, jak było źle i jak w ogóle, nie?
No właśnie mówię o tym przesycie.
W dobrym, w dobrym pojęciu, użyciu jak najbardziej.
Mhm.
Jeżeli to ma być pretekstem do powiedzenia o jakiejś zmianie, o przeistoczeniu bohatera, o wielkim problemie, który może na przykład ma bohater, tak jak, jak, jak czy to jest problem alkoholowy, czy to jest problem z hazardem, czy to są problemy jakiekolwiek, które są i o których trzeba mówić, jak najbardziej, które są zarąbiście ważne też w naszym codziennym życiu, we współczesnym życiu, zwłaszcza dzisiaj, ten świat, który, który jest, wiesz, bombardowany wręcz z każdej strony przez fake news, przez informację, która rozchodzi ci się w mgnieniu oka, w sekundę po prostu, wiesz, która potrafi cię zniszczyć albo wywindować na, na króla bez sprawdzenia na przykład tej wiadomości.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
To są bardzo ważne problemy, problemy młodych ludzi, problemy rozmowy, dialogu, wiesz, problemy psych, z psychiką, wiesz, problemy mnóstwo, ale żeby to było opowiadane w sposób mądry, inspirujący do tego, żebyś zapukał do tego sąsiada i zapytał, czy u niego wszystko w porządku.
Mhm. Mhm. I myślisz, że tak to będzie, że tak się stanie?
Wiesz co, myślę, że, myślę, że to też od nas zależy, od filmowców, od twórców, od, od każdego z nas. No wiesz, no myśl globalnie działa i lokalnie, to, to pojęcie nie jest tylko używane w biznesie, wydaje mi się, ale też powinno być używane w naszym środowisku. Jeżeli mamy problemy na naszym podwórku, no to nie, nie szukajmy ich tam, gdzie nie mamy pojęcia w ogóle, jak ten świat jest skonstruowany.
A, w ten sposób.
Ja o tym troszeczkę mówię, wiesz.
Trochę tak jest, bo to, trochę kopiujemy problemy innych ludzi, innych nacji, też tak zauważyłem.
Albo podłączamy się, tak, pod problemy innych i zobaczcie, my teraz będziemy bronić tego problemu, ale no, modny problem, tak, tak, modny problem, tak, o to ładne, co powiedziałeś, że modny problem, tak.
Tak. Mamy też te problemy. Będziemy, mamy modne problemy. <laughs> No ostatnio, ostatnio właśnie sąsiadka zapukała do mnie wiertarką i kafelki poszły, więc nie wiem, co z tymi sąsiadami będzie.
No to, to, to ktoś ma problem, no. <laughs> Albo ty, że źle ci położyli kafelki. Może idź do niej, powiedz, wie pani, co jest taka sprawa, no źle mi położyli kafelki.
Ogólnie jest kiepsko. Ona, a, to może herbatę i sernik.
Ciekawe, wiesz. Ja ostatnio miałem tak, stary, miałem taką sytuację właśnie, zaparkowałem na takim miejscu u siebie pod blokiem.
Na niebieskim czy nie?
Nie, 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 nie lubię to, nie, nie. We Francji jest bardzo ładny znak na to. Si tu prenez mon place, prenez aussi mon handicap. Jeśli bierzesz moje miejsce, weź także moje kalectwo.
Mhm.
Natomiast nie, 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 nie lubię takich rzeczy robić. W każdym razie zaparkowałem na miejscu, że parking tylko dla mieszkańców lub gości.
Tak.
Ale wyjmowałem rzeczy i tak, jakiś facet wyszedł. Niech odjedzie. Ja mówię, dzień dobry panu, zapraszam na kawę. Niech odjedzie, to nie ten. I zaczął jakieś takie sobie, mówię, dzień dobry, przedstawiłem się, jestem sąsiadem pana, możemy pogadać, zapraszam. <sighs> Niech odjedzie. No ale wiesz, próbowałem.
Mhm.
No trochę o tym mówię, no, że czasem może ktoś nie przyjąć twojego zaproszenia, co nie znaczy, żeby nie próbować.
Trzeba mieć zawsze w bagażniku papierosa i kiełbasy.
Dokładnie, jak Najmro.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Żeby pies nie szczekał.
I jeszcze a propos najmu, co chciałem powiedzieć, że jest dużo takich w tym filmie nawiązań estetycznych do... No ludzie mówią nawet wprost, że ten film jest bardzo mocno tarantinowski. Czy miałeś takie wrażenie? Bo pracowałeś i tutaj z naszym <laughs> polskim Tarantino i z prawdziwym.
Wiesz co? Jeżeli są cytaty, jeżeli jest jakieś porównanie, no to dlaczego się bać porównań do najlepszych, no?
Mhm. Mhm.
Więc, więc tutaj absolutnie żaden to przytyk, ani żaden wstyd. Filmowcy ym, lubią gdzieś inspirować się dobrym kinem. Jeżeli potrafią później to wykorzystać w sposób mądry, a nie kopiować, no to to jest, to jest hit. No Quentin sam przecież uwielbia westerny i śmiało o tym mówi, o spaghetti western, o całym francuskim kinie wczesnym później i tak dalej, no więc bardzo to, bardzo to lubi e, i, i używa to w swoich filmach, więc, więc takie rzeczy są jak najbardziej w punkt.
Mhm.
Myślę, że Mateusz też, też inspiruje się. Mateusz przede wszystkim inspiruje się komiksem, bo on to uwielbia.
Mhm.
Przez lata przecież rysował znakomicie e, wszystkie, wszystkie storyboardy.
Mhm.
E, I on też to tutaj w, wkłada, więc, więc to jak gdyby jakieś, jakieś porównania do innych filmowców, którzy prawdopodobnie też lubią to robić, też robią.
Tak.
Andrzej Wajda, świętej pamięci, przecież kapitalnie, no to w ogóle nie mnie o tym mówić w ogóle, bo ja pracowałem z nim tylko przy jednym filmie.
Mhm.
Natomiast no przecież jego rysunki, jego, jego wszystkie te, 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 te rozmyślania filmowe, kadrowe, no to to jest majstersztyk, więc, więc jeżeli to gdzieś łączy z takim kinem i z takimi twórcami, no to to jest fenomenalne i, i, i cieszę się, że tak Najmro też jest postrzegany.
Mhm. Tak.
Chociaż jeśli chodzi o Najmro, to za mało krwi jak na Tarantino by było.
Tak. Bardzo mało krwi.
<laughs> No.
Ja chyba nawet No bardzo mało, tak.
No.
Ale w ogóle jak gadałem z Mateuszem, to yy, przypominam, że on jest takim reżyserem w pełni słowa tego znaczeniu. Yy, czyli nie jest, jakby to powiedzieć, takim yy, tylko człowiekiem, który jest odpowiedzialny za wszystko, tylko jest takim menadżerem tego filmu. On właśnie opowiadał o tym, że dobrałem świetnych, genialnych dźwiękowców, świetnego, genialnego operatora, świetnych aktorów i właśnie, że ten jego umiejętność zarządzania tym wszystkim naraz, yy, wydaje mi się, że to sprawiło, że ten film jest taki wyjątkowy w dużej mierze.
Tak. Tak. Mateusz też, Mateusz też dużo, em, długo przygotowywał się do tego filmu. Wcześniej, e, budując historię, budując scenografię próbną.
Mhm.
Mm, i jak gdyby już widział ten film wcześniej, zanim go robił.
Mhm.
E, później oczywiście jest kwestia montażu, kwestia doboru muzyki i, i tak dalej. Natomiast no tu nie było, tu nie było takich... E, czuło się, że on po prostu jak ten dobry kapitan e, na statku, on wie dokładnie, gdzie płyniemy, jest przygotowany na ewentualny sztorm, ale żagiel jest bardzo mocno rozłożony.
Mhm. Tak. Zapraszamy zatem na Najmro. Yy, o dziewiętnasta trzydzieści dzisiaj jest, mówisz.
dziewiętnasta trzydzieści dzisiaj jeszcze na Festiwalu Filmowym Gdynia do obejrzenia Najmro kocha, kradnie, szanuje, a jeśli nie dzisiaj, to za chwilę w kinach waszych, w miastach i w Inowrocławiu też.
Dokładnie. Inowrocław, Kluczbork, Kielce, Kraków.
Wszystko na K.
Wszystko.
Kajmro.
Kino Wrocław. <laughs> Zapraszamy. I zapraszamy do Gdyni.
Quentin.
Quentin.
Quentin Quarantino.
<laughs> Quarantino.
Jeden dziennikarz tak do mnie podszedł i mówi, jak, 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 się, jak się panu pracowało z Quentinu Tarantinu?
Przed kwarantiną.
Przed kwarantiną.
<laughs> Dzięki.
And cut.